Chyba nie wiem, kto to był. Nieważne, kto to był. Nigdy nikt nie wszedł tam, gdzie ktoś miał wejść.
O kurczę, głęboka myśl. Andrzej, specjalnie dla ciebie, dla Psiocha, w moim wykonaniu.
Pierdolisz, muszę się napić.
Napij się. Kurwa. Nie, teraz to muszę to zrobić.
Ale nie spadnij tam gdzieś.
Nie, na końcu. Cicho mocno.
Ja pierdzielę. Człowiek.
Kurwa, znowu ta pięta, już mam wrażenie, że siedzi, a ty ciul. Już Andrzej, no nie będzie.
No nieważne. No.
Nie będzie pokazu.
Spróbuj jeszcze raz.
No teraz robię znowu, widzisz.
Na linię musisz wyjść.
A po co tu lina, jak to jest nisko?
No chodź na linię, żebyś spadł w Tatrach tam.
<laughs>
Andrzej, to trzeba nie na linię, tylko na limecie iść.
Na limesie, tak. Cholera, myślałem, że...
Wiesz co, wie, wiecie co, dlaczego ja to mówię? Szedłem, jak jest świstówka, nie?
No.
Nie takich, no zwykłe buty, nie takich jakichś tam zimowych, tylko sierpniowych, nie? Jakichś butach, ale dobrej marki. I wystawia mi łokieć, a puściłem ją.
Sierp... Sierpniowych butach, dobra. <laughs>
<laughs> I, i dobrze, że, że macie humor.
Buty, wiesz, nie zimowe, nie wiosenne, tylko sierpniowe. Grudniowe buciory.
Ale jest to ważne, że, że wy macie jakieś rozśmieszenie w tym temacie, ale to nie był śmiech.
Dobra, sorry, przerwałem.
Ja musiałem później pojechać, żeby odreagować na Mazury. I pływałem gdzieś sześć godzin, kurwa. Po jeziorach. No, umiesz pływać, oczywiście.
Mówię, ale to pływałeś pław, czy na łódce jakiejś?
No pław, na jakiej łódce, kurwa. Tam nie ma w ogóle pizdo, tam są tylko tacy, którzy na haczyk się może za... Ale chcę ci powiedzieć, to co w Tatrach się dzieje teraz. Rozmyty szlak, nie? Powiedzmy. Bo jest burza, bo jest coś. Puszczasz ją od tej strony. Zdążyłem się tylko tak odwrócić. Gdybym miał plecak, już bym spadł do doliny yy, Roztoki.
Mhm.
Nie jeden tam się zabił, jak czytałem.
Pewnie tak.
Nie. Byłeś tam?
Nie.
Widziałem, jak, jak oni się wpierdalają niepotrzebnie z dziećmi. Tam nie ma zabezpieczeń.
Wiesz, no wyobraźni ludzie co niektórzy nie mają, to prawda jest.
A ty pewnie gdzieś tam latałeś po Himalajach, gdzieś tam się wspinasz.
Nie, nie.
To są ważniejsze rzeczy, kurwa. Jeśli ja mogę coś powiedzieć, mając ileś tam lat i skończone jakieś studia w temacie innym, a jeszcze ja mam trzy fakultety, stary.
Nie.
Jeden niedokończony, bo mnie kurwy chciały wykończyć, więc wyemigrowałem.
To dwa masz. To dwa masz. Dobra, wstanę się jeszcze raz. Później dłuższy rest.
No trzymaj się jakoś tam, a i ci pomożemy, jakbyś spadł.
Dobra.
Zawrotów i spadków. Co to za zawrat dla niego?
Dawaj.
Ja pierdolę.
Dawaj, dawaj. No, ciś, ciś. Trzymaj go. Dawaj. Ciś. Dawaj, trzymaj.
A nie możesz odpocząć?
Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, zejście. Dawaj, dawaj.
Przepraszam, to, to jest profesjonalisty.
Elegancko. Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj.
Aaaa! Andrzej, specjalnie dla ciebie.
Dla mnie znowu. Przecież dobrze zrobiłeś wszystko.
Było, powiem ci.
Nie wiem, ja nie znam się, ale się przynajmniej mniej więcej zastanawiam.
Było dobrze.
Tak?
Było dobrze, panie.
Ale spadłbyś na Giewoncie.
Pewnie tak. Ale teraz to się nie liczy, bo zrobiłem to.
No to wam coś odwala.
Ojeju.
No nie wiem. Co to jest za mistrzostwo świata, żeby